No widzowie, y, usunęło mi się w ogóle nagranie teraz. Y, tam już nagrywałem od tamtąd, od kurnika. Akurat tam skończyłem robić gruberowanie, więc tu podjechałem. Tylko ak ak aktualnie y, y, odpinam i muszę pług po, muszę pług potem zapnąć, żeby trzeba, trzeba trochę orać, ale coś mi tu nie idzie w tym wybijaniu, więc no. Czekajcie, ja sobie tylko tu przełożę do innej ręki. No, widzimy się widzowie po cięciu, jak to odepnę, dobra? Dobra widzowie, ja już jestem. Jeszcze sobie tu tylko yy, wrzucę ten, ten. Na szybko. Wbić muszę zawleczkę. Zawleczkę wbiję. Bo nie umiem teraz, bo nie mam co wcisnąć. Dobra, zawleczka jest. I teraz musimy bardziej, bardziej spuścić na tej wajchce. No to bo mi się trochę, jak dźwigałem normalnie pług, to mi się tak kurwa się rozje... kurde rozwaliło. Sorry. Teraz musimy spuścić trochę. Trzeba się wydostać stąd. O, szkolne ubrania, ale nic nie szkodzi widzowie. Aha, tu jeszcze bolec mi wypadł, jak to wybijałem. O, zawleczkę jeszcze. Wejdę. Jedynkę sobie wbiję. I sobie odjadę. Dobra. Dobra. Hopla. Tu jest zawleczka. Zawleczka jest tu. No tak, muszę odepchnąć tą belkę, ale nie wiem. Nie, muszę to odważyć. Albo czekajcie widzowie.
Kurde, widzowie, coś mi się zepsuło w tej spince. Hm. Zmieści mi się tu, bo ja muszę to wybić tylko. Dobra, wybiłem to. Jestem. Mm, bolec dam. No, ciągnę. Postawię sobie tu. Telefon dam tutaj. Tutaj. Nie. Możesz, kurde. Dobra, już za. Dobra. Tu już jest, widzowie. Teraz tylko jeszcze tu. Cyk. A, twarz było widać, mniejsza z tym. Idziemy po zawleczki. Może mnie nie zbanują, że nie mam osiemnastu lat, ale no. Młody wiek tata nie omina kręgosłup. To trzeba tutaj to kurde ogarniać, więc może mnie nie zbanują, więc sorry YouTube administration. Dobra. Już to zapłem. Biorę sobie to. To dam sobie tutaj na traktor. Czego jest ta zawleczka? A, z tego. Nie wiem, fajnie chodzi ten traktor moim zdaniem, widzowie, nie? Mało, ale jary, hopie. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj będziemy pług zapinać. Bo już się robi ciemno w sumie. Tak, ja to nagrywam, jest osiemnasta. Więc tak średnio, żebym to dzisiaj nagrał. Wrzucił, no wrzucę na pewno, nie? Tak dwudziesta, dziewiętnasta się wejdzie w ten filmik.
Tylko nie wiem jak kurde z tym, ale dobra. Bo znowu mi zaraz, widzicie tutaj, też mruga, więc mało paliwa mam. Mało energii, czyli mało paliwa. Podjadę pod pług i kończ-, zakończymy ten odcinek. Kurde, kulkę zgubiłem. Miałem tu dwie, a zgubiłem je znowu. Dobra. Wiecie, pięć hektarów to może zawsze dla mnie coś jest. Dla was nie wiem. A tylko pod pług podjadę. To już jutro zapnę. Chyba że dzisiaj. Nie wiem, czy się opłaca. Mm. O kurwa. Ja pierdzielę. Ruszyłem cały pług, widzowie. Ja odjadę do przodu. Teraz do tyłu. Dobra, w sumie zgasło mi. Dobra, w sumie to miało być tyle, no. Dobra, miesza z tym, ja już gaszę, bo mruga. Dobra, tu postawię. Mamy kulki. Siebie, siebie nie zamykam. Nie będzie padać chyba raczej. Idę jeszcze tą kulkę poszukać. No i tu nagle tak dup i mi uciekła ta kulka. Kurwa, tylko gdzie ona jest? Kurde. Lipa. Hen tutaj na pewno. Nie no. Ta kulka dwadzieścia złotych. Będzie mamy. dwadzieścia złotych w kieszeni znowu, nie? Taka kulka. Mamy tym, to dzisiaj odpinałem też. Dzisiaj pług może. No. Go obczyścić trzeba jeszcze jutro. A tu w sumie już dam tutaj kulki. Nie szkodzi. Jak tu one już będą. Nie, widzowie? Czekajcie, podepnę tą zawleczkę. Ogólnie wróciłem ze szkoły siedemnasta coś. Idę roboty, kurwa, robić gruber, gruber zapnąć musiałem. Jeszcze jedna zawleczka powinna być. Dobra, jest. Już zapinam i od razu na pole. Gr-, zapnij, tata mi gada, zapnij gruber i jedź tutaj przy chałupie. Gdzieś indziej. W sumie nie zapinam tego dzisiaj pługa. Bez za, za ziemię. A tego nie zamykam, tylko drzwi zamknę.
Kury się gryzą. Dobra, widzowie, widzimy się zaraz. O, jak tu widzicie, trzydziestka sobie stoi. Ona jest podepiana pod głęb, pod frezę. Tu dzisiaj to musiałem zrobić, tam nie robiłem, tam już robiłem dwa tygodnie temu. Tu musiałem przejechać, bo tu normalnie jeździliśmy yy, Manitou i w pożyczonym, bo laliśmy beton. Yy, no, tu musiałem pojeździć, bo to było wyjeżdżone. Tu wjechałem traktorem. Tu musiałem tu tak, jechałem, tu jechałem do trawę, tu przybrałem trochę, to się wyrzuci. Dobra. No, tu jedna przyczepa, tu druga. Tu z łomem, tam z drzewem. O, trzydziestka stoi. Jest w luzie. Jest, dobra. A tu pokażę jeszcze ten beton. Beton tam wylewaliśmy. Szósta rano, przed szkołą jeszcze wylewałem go. Dobra widzowie, to by było na tyle. Siema.